Hej, nazywam się Agata i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak tanio i szybko pozłocić sobie obraz. Zapraszam do oglądania. Jak widzieliście na filmiku, mój obraz już został pozłocony. Użyłam do tego mixtionu yy, oraz płatków złota. Płatki złota użyłam troszkę grubszych, dlatego łatwo mi się je wyciągało z książeczki. Nie potrzebowałam ani yy, poduszki, ani noża do cięcia złota. Dajcie znać, jak się Wam podobał filmik. Jeśli podobał się, to zapraszam do oglądania kolejnych i na następne. Już niedługo. Dzięki.